Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Outlast. Dlaczego mógł wejść od razu w tej w interakcję? Aha, bo tam będę musiał pewnie to przesunąć. Dobra, to nie ma co, ja przechodzę w interakcję, wy możecie zostać lajka, lajka, komentarzyk też jakiś możecie napisać, a, a ja się po prostu zabieram za przejście tej, tej gry, nagrania kolejnego odcinka. Oho. Ta muzyka mi się już totalnie nie podoba, bandaża nie mogę wziąć. Nie, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. Oj, oj, dobra, tu muszę sobie zaświecić. Cholipka, kurde, my jesteśmy w jakimś normalnie powalonym miejscu cały czas. Gdzie są te porąbane... Kurwa, słyszę ich, no. Kurwa, no. Słyszę was, wiem, że tu kurwa jesteście. <laughs> Dlaczego się tak musi zaczynać ten odcinek? Kurwa. Nie wiem, co gorsze, czy to, czy szkoła. Kurwa, gdzie oni sapią do chuja? Kurwa, snorlaksy pojebane. Wewnętrznie mam oddech tak jak nasz główny bohater, kurwa. Kurwa, wkurwiacie mnie. Kurwa, co to za... Co to jest w ogóle? Noż kurwa, dajcie żyć. Pojebane gówno. Szybko, kurwa. Czemu kurwa zacząłem biec? Kurwa, nie wiem, ale muzyka mi się nie podoba w chuj. Kurwa, pojebane gówno. Dobra, w tu mają skoczyć? Jasne, że nie, kurwa. Co jest? Halo? Kurwa, tutaj dołem trzeba przejść. A nie, dobrze skoczyłem, dobrze zrobiłem. A, czyli elegancko wszystko. Kto to tak, kurwa, wy to słyszycie?
Zamknij tam mordę, kurwa. Krzychu, uspokój się, kurwa. Łe, Krzychu! Hu, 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 hu. O kurwa. Wyjebałem się na dół. Wyjebałem się na dół. Ale dobra, podniosłem sobie baterię. No to to jest jakiś kurwa D plus. Trzeba szukać pozytywów, wiecie? Czasem i takie się kurwa... Mogę się uleczyć? Czy nie potrzebuję? Chyba nie potrzebuję.
The mine entrance is usually on the top floor.
Nie, dobra. Dobra, wiem, że jest na górze. Chłopie, daj spokój. Tylko spadliśmy na dół. Się wydupiłem na dół, ale nie chciałem. Dobra, tu chciałem przeskoczyć, ale się nie udało. Teraz co? Aha, wrócić muszę tutaj, hop. I tutaj. O kurde, wariacik, ty, hopie. Bez przesady, to tak nie szarżuj. Tu mogę przejść? Tu coś jest w ogóle ciekawego? To jest tylko chyba bandaga, nie? Ta, bo tam nie przejdę, dobra. To idźmy do góry, musimy przejść po tej desce. Tam był pojeb, także fajnie idziemy w stronę jego. Jest to bardzo, bardzo dla nas dobre i korzystne rozwiązanie. Po prostu lepiej, nic lepszego nas dzisiaj spotkać nie mogło. Skacz tu, skacz, jak gadam, Małysz. Wariacik, dobra, tutaj na spokojnie. Tutaj bezstresowo. O, jesteśmy, wariacik poszedł gdzieś w tą stronę, my idziemy za wariacikiem. Gdzieś na górę jeszcze poszedł. No oczywiście, że tak, jak żeby inaczej. Dobra, gdzie jesteś, pojebie? Ja wiem, że mi najebiesz. Wracamy do szkoły? <laughs> Jak żeby kurwa inaczej. Spierdalać już muszę w tą stronę. Kurwa! Jak się kurwa, mogę się odwrócić do chuja? Kurwa. Wstawaj. Dobra, on mnie goni. Kurwa, on mnie goni. A on mnie goni. A wydaje mi się, ej, czekaj, nie było coś takiego jak y, przez ramię po prostu? Obrót przez ramię? Obróć się, a lewym altem chyba. Tak, kurwa, biegnie za mną wariacik. Kurwa, i co ja mam teraz zrobić w kiblu? On tu kurwa wejdzie przecież. Aha, ja go nawet nie widziałem, kurwa! Ty, gdzie ja mam tu uciec? Dobra, tu jest wariacik, dobra, idziemy. Spierdalamy! Krzychu! Uspokój się! Odpierdala ci od tego mefedronu. Dobra, tu spierdalamy. On za... On chuj wie, gdzie on się pojawi. Tu jest męska toaleta, tu nie mogę iść. Co, zamknij drzwi, kurwa, i co? Co, ja mam się kurwa schować w kiblu może jakoś?
What you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do.
Jeśli co, te, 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 te.
There's a father up above, and he's looking down in love.
Ty, ty, ty.
So be careful, little hands, what you do.
Czyli nie mam się schować w kiblu, ale ładnie śpiewa. A może ja go muszę kurwa porobić? A, czekajcie, mam pomysł teraz. Dobra, mam pomysł. Czy ja będę mógł skakać tam pomiędzy tymi kiblami? No bo kurwa ewidentnie mogę tylko tam iść, bo tu jest wszystko pewnie pozamykane, tu nawet nie ma co próbować. Chyba że do Damskiego jeszcze mogę iść, ale wątpię. Dobra, bo on jest dosyć kurwa powolny. On jest dosyć powolny. Zobaczymy, czy do Damskiego mogę iść. No kurwa nie mogę, ale dobra, wiecie co?
Oh, be careful, little eyes, what you see. Be careful, little eyes, what you see.
Ja mi to daje.
There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do.
Widzę go.
Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in love.
Porobiłem cię kurwa, złomku pierdolony. Hehe. Dobra kurwa, idziemy na górę tam. Chyba tam w tą stronę mam iść. Nie macie tu kurwa, no nie macie tu. Tego ciała też już tu nie ma. No kurwa, tak właśnie żem czuł. Kurwa!
You're not evil, Blake. Just confused.
Wiem kur... Kurwa! Jebana szkoła pierdolona.
You don't have to hide.
Kurwa, nawet się nie chcę ukrywać.
Let me help you.
Siema.
I remember being a young man.
Ty pamiętasz? To ty, ty do mnie mówisz?
You've always been so nervous. You don't have to be.
Kurwa. Spierdalaj ode mnie.
If you've done something, I want you to tell me.
Chuja zrobiłem, zaraz tobie coś zrobię. Kurwa, no wykurwiaj.
Anybody asking you to keep a secret is lying to you.
Pierdolę.
Nieprawda, nie mów tak, wariacik. Chuja jej zrobiłem, znaczy nic jej nie zrobiłem, no kurwa.
You can't keep a secret from yourself.
Gdzie ty mnie prowadzisz? Mogę ukryć wszystko. Halo? Dzień dobry? O, czemu mnie to nie dziwi? I'll never let you go. I'll never let you go. Dobra. I co w związku z tym? Tu mam iść pewnie, ale czekajcie, bo tu kurwa jest tylko droga jedna. Hop. No i zajebiście, no kurwa, elegancko. Co, gdzie mam iść? W prawo, w lewo, wskoczyć, zeskoczyć na dół. Hop, puścisz się? A nie, tu mam chyba iść, czy nie? Wydaje mi się, że na ten balkonik. Dobra, potwora trzeba było przez ten, przez kibelki, kurczę, porobić, dobra. Dobra, jedź, jedź, chłopcze. Dobra, jesteśmy dalej, przeszliśmy, no tu el, ewidencyjnie deszcz krwi pada, no spoko. Fajna pogoda. Tu trzeba przejść boczkiem. Kurwa, ktoś już puka, no ledwo co. Ta gra jest coraz bardziej intensywna z każdym krokiem. Napierdala ktoś. Już idę otworzyć, hopie. Spokojnie. Hehe, na górę. Siema. Wariaty moje miłe. Kurwa, wy to jesteście jednak miłe chłopaki. A jakie dobre to już w ogóle. Mm-hmm. Kurwa, łap się tego i, i ten. To pewnie muszę podciągnąć i w tamtą stronę. Takie mam przeczucie, ale pewnie to jest przeczucie zmylne. Dobra, przeszukajmy, co ja tu mogę w ogóle zrobić. Bo mam przejście tutaj, te deski mogę wyjebać? Nie, nie mogę. Uuu, hu, hu. Tu nie, tu nie przejdę, tu nie przejdę, tu też nie przejdę. A wejdź w interakcję z czymś. A, dobra, takie buty to... Tam mogę, iść, mogę się wyjebać na dół, okej, ale ja sobie baterię podniosę, bo znalazłem to, dlaczego by nie. No i tak się muszę tu wpierdolić na dół. Dobra, lecimy! Ui. No tak musiało być, no. Kurwa, tyle tu pojebów jest! O wy kurwa, co to jest stajnia pojebów? Kurwa, nie w tą stronę jeszcze. Wypierdalać, kurwa, mamuty jebane, pierdolone. Ej, nie byłem gotowy na to, kurwa. Kurwa, tu kolejny, nie byłem gotowy na tych pojebów, że od razu już... Jakie gówno pierdolone. Nie, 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 kurwa. Spierdalam stąd.
Wskakuj tu, kurwa, Wietnamczyku! No kurwa, gdzie ja mam biec do chuja? Co ja mam tu zrobić? Przecież ich jest tam, kurwa, piętnastu chyba. Co za gówno. Kurwa, nie wiem, tu w prawo, kurwa. Tak, chyba tak. Chuja, nie dorwiecie mi, kurwa. Na chuj się tak kładziesz, kurwa, słyszę coś z prawej strony. Wstawaj, kurwa. Jakie, kurwa, badziewie pierdolone. Wypierdalać. Zamykaj, kurwa, tą stajnię ich. No a tu, kurwa, czuję, że lepiej nie będzie. Na pewno napierdalać. To długo nie wytrzyma pewnie, kurwa. Wejdź w interakcję, kurwa, z tym.
Coming.
Co ty, kurwa, coming, człowieku? A tu coś coming. To się zaraz otworzy, tam pewnie nie ma innej opcji. Kurwa, z tej strony? No ty pojebało cię, kurwa, chłopie. Jaki, kurwa, debil. Spierdalam, kurwa, bo on chce mnie dorwać. Sfelinio zajebany. Eee, tu, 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 tu. Kiedy biegnę przed siebie, nie patrzę, czy coś jest obok. Biegnę, kurwa, jak najszybciej się da. Pojebałem przyciski, kurwa, pojebałem przyciski. Dobra, ale oni też są pojebani. Teraz chodzimy, hopla. I kurwa przed siebie. Ja nie wiem, czy, czy ja w dobrą stronę biegnę, czy nie. Szczerze, biegnę, bo spierdalam, nie? Tu widzę pojeba. Kurwa, tu muszę do tej windy. Siup, szybko! <laughs> Hehe. Musiałem takie kółko zrobić, kurwa. Nie wiem, ja na miejscu tego gościa to bym chyba w ogóle nie szłem się dawno zajebał albo stąd uciekł, nie? Trudno, ja rozumiem, że on szuka żony, ale kurwa, jak w takich war... Przecież tego się w ogóle to jest nie... Unbelievable, to się nie da.
Jess, I just... Lynn. Her name is Lynn.
Lynn czy Jessica, kurwa, ty już sam, chłopie, nie wiesz, kogo ruchałeś. To by się po... Styki się, kurwa, przepaliły już powoli. Nie wiem, w której strony będzie wejście, kurwa, chyba z tej, nie, nie, z tej. O i chuj, winda jebnie! No nie ma chuja, że on to przeżyje, nie? Ciężko by to było przeżyć.
Aha, myślałem wyjść tam, ale się nie dało. No to chuj, jedziemy dalej. Stąd już nie ma wyjścia. Jesteśmy tylko my, pojeby i Jessica Lynn, czy Leno Jessica, czy zwał jak zwał. Jeszcze? E. Mhm, dobra, już widzę, gdzie mam zejść, kurwa, chyba. Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, wariacik, wariacik, drugą, wariacik. Tutaj chyba jest naj... Ta. Co my tu, kurwa, mamy? Chyba winda całkiem pierdolła. Ta. Tak mi się wydaje. Sancti Sepulchri. Mamy co szesnaście minut. Dobra, jeszcze możemy chwilę chwilę podciągnąć ten odcinek. Już jesteśmy w kopalni, więc... Okej, jakiś wstrząs, spoko. Wiecie, to, że ja se... Kurwa, myślałem, że ktoś tu stoi. To, że ja se tak idę, to nie znaczy, że się nie stresuję, nie? To wiecie, że nie mylcie, bo ja, kurwa, jestem zestresowany. Także, no, jest całkiem sympatycznie, kurwa, ciemno. Fajnie, fajnie jest, lubię, lubię takie... Kurwa, co to ja pierdolę? Nie, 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 to kurwa, co to było? W pizdu, na chuj mi takie coś, kurwa, robicie. Jebło was. Jesteście coś popierdoleni, idę w prawo, kurwa, bo on przyszedł z tej strony i chuj mnie to obchodzi.
Oh shit! Lynn!
Kurwa, no czołgaj się, pojebało cię. Możesz tu, kurwa, przejść. Do góry, wariat. Hehehe. Tam ktoś chodzi. Chuj, idźmy to zobaczyć. Wiem, że nie jestem zły. Chuja nie zagubiony. Siema, mordy, co tam? O, elo, mogę? Chuj, jak zejdę, to mnie zajebie, nie? Mhm.
Mhm. Tu jest alternatywa droga, dobra.
Fuck. Okay.
Dzień dobry! Co tu się odjebało? Co to za impra była? Ciekaw. No kurwa, nic przyjemnego. Droga do Damaszku. Okej.
They lived down here. No, not lived.
Okay. Żyli se. Kurwa, no tak średnio. Dobra, idziemy dalej. Dzień dobry. Kurwa, tu coś jest. Chuj, idę, bo krew tu jest. Latarka jakaś, no niezbyt to przyjemne, podejrzewam, że mi miejsce, no ale chuj tam, no skoro mnie... O, siema. Mogę tu wskoczyć? Mogę. Dobra, ale my to kurwa, ale to, o, to rozkminione, kurde. Dobra, wiecie co, prawie dwadzieścia minut odcinka wystarczy na dzisiaj. Myśl, poprzedni był dłuższy, więc ten będzie taki troszkę krótszy, także mam nadzieję, że nie będziecie, będzie, kurwa, mam nadzieję, że nie będziecie źli. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.